W sumie nie mam pomysłu na ten film. W ogóle nie mam pomysłu. Więc po prostu jeżdżę sobie w Forzie tak przez 5 minut i tyle. <laughs> Może kolekcję wozów pokażę, bo się dosyć zaktualizowała. Nie jestem Ryan, moje samochody. No więc tak, o tym teraz jeżdżę. To w ogóle nawet za darmo oddam. Ten jest śliczny, ten jest też śliczny, ten jest też śliczny, ten może być, ten też może być, ten jest śliczny, ten jest śliczny, ten jest ten, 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 ten i ten jest śliczny. Fajny. <laughs> Dostałem, to nie wiem, nie jeździłem. Cupra jakaś, Seat, co to jest w ogóle? Tutaj fajne, szybko, szybkie, fajne. Niedawno kupiłem, też fajny. Ten w ogóle też fajny, ten fajny, ten, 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 ten fajne. Drogi. Ten fajny. Nie lubię Mustangów, ale ten fajny. O, ten fajny. Lubię go. <laughs> Ten może być, może fajny, fajny. Ciekawy. Może być bardzo fajny. Fajny. Ogólnie jakby teraz coś pukało, remont jest. Ech, tak, remoncik.
My money up so much, I done ejaculate. I got up my money, yeah, I got up my blues. Bitch, I always when I think that I could lose. They don't got no jack, they sipping street juice. I don't know what I love more than pink or blue.
Dobra. Tak, proszę pana. To jest w stoku. Tu nie było nic tuningowane. Nie było nic tuningowane. No, a teraz zbieram na pewną nieruchomość, która jest tutaj, w tej z uliczce, że tak powiem. Bardzo ładna swoją drogą. Tylko kosztuje dwie bańki. I na razie mnie nie stać. Natomiast myślę, że zrobię sobie szybką traskę. Tutaj. Chociaż to jest nowość, więc chcę to. No to lecimy. A tu trzeba skręcić. Aż mi się przypominają początki tego kanału. Też była Forza jako pierwsza. Biorę udział solo. Tutaj. No i Sigma. To ja sobie wezmę klasyczny Maserati. Tak. Piękne. Gran Turismo.
Dawaj tego i jadę po jakieś te wyścigi szybciutkie tak zwane. No, pokaż, co ja tu mam takiego. Up, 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 up. Coś takiego, co by tutaj się ładnie zbierało. Tu mamy 600, tu mamy 800. No i wszystko jasne. Akurat tym przyjechałem. R35. No, dawaj. Co to za jakieś gówno obok stoi? No nie. Dobra. Kurwa. Patrz teraz tego edita. No dobra, nie obchodzą mnie ich czasy. Po prostu daj mi. Okej, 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 okej. O. No, no nie. Ale gówno. Zobacz, jak dają. No i ja właśnie stąd mam takie fajne samochody. Bo mi tam coś wyskoczyło. Odbierz. Ja tego nie odbierałem i po roku do gry wszedłem i... O, samochody mi dają. No fajnie, fajnie. Wystawię je na sprzedaż. I co? I mój horyzont, centrum wiadomości, aktualności. O, patrz. Nie, codzienne wypłaty też może być. W porządku samochód. Trzyma się drogi. Ty, ale on ma przyczepność. Przyspawany do drogi. No wyryży. Dobra. Koniec tego. Siema.